Popieram Korwina, ponieważ jestem tatą piątki dzieci i bardzo chciałbym, żeby wszystkie zostały w Polsce, pracowały w Polsce. Aby tak było, już teraz musimy rozpocząć głębokie, poważne zmiany w naszym kraju. Janusz Korwin-Mikke to jedyny kandydat na prezydenta Polski, który zagoni Ewę Kopacz do roboty. To jedyny facet, który zagoni w ogóle polskich polityków do roboty, całą tą klasę próżniaczą, która żre i pije za wasze pieniądze, a nic dla was nie robi. To jest facet, to jest jedyny facet, który ma na to papiery, ma na to doświadczenie. On tych typów, te babki zagoni do roboty, zaczną tyrać za wasze pieniądze. Żyjemy w kraju, w którym urzędnicy do obiadu piją za wasze pieniądze wino za 1000 złotych, a jednocześnie niszczą bar mleczny w Słupsku za to, że dostał soli do pierogów. To chory kraj, trzeba go zmienić, tych ludzi trzeba zagonić do roboty. Jedyny facet, który zagoni tych ludzi do roboty, nazywa się Janusz Korwin-Mikke. Taki prezydent, jak go wynajmiecie do tej roboty, weźmie bacikiem, słowem pogoni Ewę Kopacz do roboty, pogoni do roboty wszystkich Tusków, wszystkich innych tych zawodników, którzy powinni pracować, a nie żreć za wasze pieniądze. www.popieramkorwina.pl to strona, na którą możesz wejść, na której możesz opublikować swój filmik, na której możesz zobaczyć wiele filmików innych osób popierających Korwina i to, co tam jest, wrzucaj, publikuj, niech nas zobaczą.